Zniknięta. Iwona Wieczorek, zaginiona trzy lata temu na nadmorskim bulwarze dziewiętnastolatka, mogła być widziana w Paryżu. Ta wiadomość znów wszystkich zelektryzowała. Ale w aktach jest wiele sensacyjnych informacji, które zostały przez śledczych zignorowane. Szykuje się nowa sprawa Olewnika? Wioletta Krasnowska-Sałustowicz. Wydawałoby się, że tamten letni wieczór w Sopocie szesnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku został już prześwietlony na wylot. Przebadano każdą minutę, każde słowo, telefon czy es em es całej czwórki uczestników tego wieczoru. Iwony Wieczorek, Pawła, chłopaka, z którym zaczęła się spotykać, Adrii, przyjaciółki oraz Marka, kolegi. Bawili się na działce dziadków Pawła, potem w dyskotece. Najpierw wspólnie, z czasem każde poszło w swoją stronę. Iwona wyszła obrażona z imprezy. Ruszyła Monciakiem w stronę gwarnego nawet nocą nadmorskiego bulwaru, prowadzącego niemal pod jej dom w Gdańsku Zaspie. Jeszcze o czwartej dwanaście kamera monitoringu zarejestrowała Iwonę blisko wejścia na plażę numer sześćdziesiąt trzy, jak idzie w kierunku mola w Gdańsku Brzeźnie. I na tym wszelki trop się urywa, a zaczyna się śledztwo. Droga tożsama. Do dziś tego nie rozumiem, taka głośna sprawa, a mijały miesiące, kiedy w śledztwie nic się nie działo, nie było analizy B T S pod kątem logowania się telefonu zaginionej, nie wszystkie numery z jej telefonu były przypisane do osób, w ogóle wszystko było płytkie, pobieżne, kręci głową policjant biorący udział w sprawie.